Partnerem odcinka jest wydawnictwo High Story, wydawca książki 8 dni maja. Ostateczny upadek III Rzeszy autorstwa Volkera Ullricha. To jedna z ostatnich scen filmu Upadek, wiernie odtwarzająca wydarzenia z 30 kwietnia 1945 roku. Znajdujący się w berlińskim bunkrze dygnitarze palą właśnie zwłoki Adolfa Hitlera oraz jego żony, Ewy Braun. Tę ponurą, krótką ceremonię pogrzebową przerwał ostrzał artyleryjski. Śmierć Hitlera była dopełnieniem przegranej przez Niemców wojny, ale jaka była w ogóle reakcja zwykłych Niemców na wieść o śmierci swojego Führera, któremu przez lata byli tak fanatycznie oddani, jak reagowali żołnierze oraz cywile? Przed wami film, który uzupełni materiał o bitwie o Berlin i znów przeniesie was do konającej III Rzeszy. Zapraszam. W chwili, gdy palono ciało Hitlera w bunkrze pod kancelarią Rzeszy, panował nastrój ulgi przepleciony z obojętnością i przygnębieniem. Obecni tam żołnierze i generałowie pili na umór. Pośród najważniejszych dygnitarzy w bunkrze pozostali m.in. generał Hans Krebs, Józef Goebbels i Martin Bormann. Reszta ważnych funkcjonariuszy reżimu jak Himmler czy Göring była już oskarżona o zdradę za próbę nawiązania kontaktów z aliantami. Józef Goebbels, którego Hitler wyznaczył na stanowisko kanclerza, łudził się jeszcze, że może uda się wypracować jakiś układ z Sowietami. Z kolei Martin Bormann zaczął przygotowania do skonstruowania nowego nazistowskiego rządu. Na stanowisko prezydenta upadającej Rzeszy Hitler wskazał przed śmiercią admirała Karla Dönitza. Sam admirał, nieświadomy tego, co się dzieje, znajdował się w swojej kwaterze w pobliżu Kilonii. Była już noc, 3:50, zaczął się 1 maja. Niespodziewanie w kwaterze sowieckiego dowódcy Wasilija Czujkowa pojawił się niemiecki generał Hans Krebs, który w towarzystwie dwóch innych wojskowych zwrócił się do Czujkowa słowami: To, co zamierzam teraz powiedzieć, jest rzeczą całkowicie poufną. Jest pan pierwszym cudzoziemcem, który się dowie, że 30 kwietnia Adolf Hitler popełnił samobójstwo. Następnie Krebs przedstawił skład nowych władz oraz w imieniu Goebbelsa zaproponował natychmiastowe zawieszenie broni i pertraktację w sprawie odrębnego pokoju. Ale Czujkow był niewzruszony. Warunkiem końca wojny była bezwarunkowa kapitulacja, także przed Stanami Zjednoczonymi oraz Anglią. Krebs wracał więc do nerwowo wyczekującego Goebbelsa z ponurymi wieściami. Nowy kanclerz Rzeszy na bezwarunkową kapitulację nie chciał się zgodzić i wraz z żoną zdecydowali się na uśmiercenie swoich dzieci, a następnie siebie samych. Pozostałym przebywającym w bunkrze osobom pozostało planowanie samobójstwa lub ucieczki z Berlina. To był koniec. Tymczasem niemieccy żołnierze oraz cywile nie mieli pojęcia o tym, że Hitler nie żyje. W tej niewiedzy mieli pozostać jeszcze przez kilkanaście godzin. Na razie informacje te posiadali tylko ludzie znajdujący się w bunkrze, Czujkow i Żukow, a o godzinie 5 nad ranem dowiedział się też Stalin.
Radziecki dyktator, wyraźnie poddenerwowany, że ktoś wybudził go o tej godzinie, zdążył tylko wycedzić słowa. Doigrał się, łajdak, szkoda, że nie udało nam się wziąć go żywcem. Niemcy o śmierci Hitlera dowiedzieli się przez radio. Najpierw rozgłośnia w Hamburgu 1 maja w okolicach godziny 21 zapowiedziała, że wkrótce zostanie przekazany ważny komunikat. Przez kolejne dziesiątki minut nadawano muzykę Wagnera oraz siódmą symfonię Brucknera. Następnie speaker zakomunikował: Z kwatery głównej Führera dochodzą wieści, że dziś po południu nasz wódz Adolf Hitler, do ostatniego tchu walczący z bolszewizmem na stanowisku dowodzenia w kancelarii Rzeszy, poległ w służbie Niemiec. 30 kwietnia Führer mianował swoim następcą wielkiego admirała Dönitza. Zaraz po tym głos zabrał Karl Dönitz, który wprowadzając wszystkich Niemców w błąd mówił, że Adolf Hitler poległ bohaterską śmiercią, stojąc na czele swoich wojsk. Nieco inny komunikat przekazano przez berlińskie radio w nocy z 1 na 2 maja. Wówczas 18-letni speaker Richard Bayer powiedział: Pozdrawiamy wszystkich Niemców i składamy hołd pamięci dzielnego niemieckiego żołnierza na lądzie, na wodzie i w powietrzu. Umarł Führer, niech żyje Rzesza. Jak w Niemczech reagowano na tę wiadomość? Zacznijmy od tego, jak wieść o śmierci Hitlera odebrali przeciętni ludzie, Niemcy, którzy teraz w obliczu upadku doświadczali okrucieństwa wojny w takim samym stopniu, jak dotychczasowe ofiary hitlerowskich podbojów. Pamiętajmy, że to ci sami ludzie, którzy jeszcze niedawno bezgranicznie wielbili swojego Führera, jak żadnego innego przywódcę w historii tego kraju. Teraz ten entuzjazm wygasł. Historyk Volker Ullrich w książce pod tytułem 8 dni maja. Ostateczny upadek III Rzeszy, w której szczegółowo nakreślił ostatnie dni trwającej wojny w Niemczech, pisał: Wydaje się, że u przeważającej części niemieckiej ludności wiadomość o śmierci Hitlera prawie w ogóle nie wywołała żalu. Została przyjęta raczej beznamiętnie. Mit Führera, który po zamachu z 20 lipca 1944 roku przeżył krótki renesans, w ostatnich miesiącach wojny ulegał gwałtownemu rozpadowi. Wraz z nim istotną część siły przyciągania stracił również narodowy socjalizm. Czar prysł, zdjęto zaklęcie. Istotnie, niemieccy cywile wydawali się całkowicie zobojętniali. Dopiero teraz zaczęli zdawać sobie sprawę, że swój obecny los zawdzięczają Hitlerowi. Bardziej martwili się o to, czy uda im się przeżyć, jak zaspokoić głód, kobiety, czy dadzą radę uniknąć brutalnych gwałtów ze strony Sowietów. Sprawa śmierci Hitlera, zwłaszcza w Berlinie, często nie wywoływała żadnej reakcji, żadnego żalu, a bywało nawet odwrotnie. Przykładowo jedna z pisarek, która przebywała w schronie przeciwlotniczym, odnotowała, że gdy przybył do cywilów przedstawiciel partii i oznajmił, że Hitler nie żyje, jedna z kobiet bez ogródek skomentowała to mówiąc: no i dobrze. Niektórzy skwitowali te słowa mimowolnym uśmiechem.
Nie możemy jednak powiedzieć, że wszyscy odczuwali podobne zobojętnienie. W jednej ze szkół w Hamburgu doszło wręcz do rozpaczy. Dyrektor szkoły wygłosił mowę żałobną przy akompaniamencie niemieckiego hymnu oraz hitlerowskiej pieśni Horsta Wessela. Niektóre uczennice płakały. Takich szkół i miejsc pracy mogło być więcej. Jeszcze inni rozbudzili w sobie długo skrywany żal, tak jak jedna z pracownic biurowych, która we własnym dzienniku zapisała: Führer, który tyle nam obiecał, osiągnął coś, czego nie dokonał żaden niemiecki władca, pozostawił po sobie doszczętnie zdewastowane Niemcy, doprowadził do śmierci milionów ludzi, słowem stworzył przerażający chaos i znowu to my, biedny naród, musimy wypić naważone piwo. W niemieckiej prasie, która gdzieniegdzie jeszcze funkcjonowała, nadal nie brakowało gloryfikacji postaci Hitlera. Przykładowo w Hamburger Zeitung redaktor naczelny tej gazety w artykule pod tytułem Pożegnanie z Hitlerem pisał: Odeszła z tego świata wielka postać, która chciała dla narodu tego, co najlepsze i dlatego była tak bardzo kochana, która łączyła w sobie najwspanialsze cnoty, najgorętsze pragnienia, najszlachetniejsze tęsknoty, całą piękną dążność naszego narodu. Wiadomość o śmierci Hitlera dotarła też do żołnierzy oraz kadry oficerskiej. Historyk Volker Ullrich we wspomnianej już przez nas książce 8 dni maja przytoczył wiele wspomnień niemieckich dowódców, którzy otrzymując tę wiadomość mieli mieszane uczucia. Jedni przyjęli ją bez żalu, wzruszali co najwyżej ramionami, inni trwali w chwilowej zadumie, by wyjść z założenia, że Hitler wprawdzie był wybitnym dla nich wodzem, ale to historia rozliczy jego decyzję. Niektórzy nie ukrywali jednak ulgi, gdyż dopóki Hitler żył, wojna trwała nadal. Być może jego śmierć zakończy dalszy rozlew krwi i pozwoli zawrzeć pokój oraz uratować to, co jeszcze z Niemiec pozostało. Niektórzy jakby dopiero teraz zaczęli zdawać sobie sprawę z tego, jak wiele dla Hitlera poświęcili i nie mogli uwierzyć, jak dali się tak zmanipulować. Wielu jednak informacje o zgonie Führera odebrało z całkowitą obojętnością. Generał Gerd Schmickle wspominał: Gdybyśmy nie wysłuchali tej wiadomości, a zamiast tego w drzwiach pojawił się gospodarz i oznajmił, że w oborze padło mu zwierzę, obojętność nie mogła być większa. Tylko jakiś młody żołnierz poderwał się, wyciągnął w górę prawą rękę i krzyknął: chwała Führerowi. Pozostali dalej jedli zupę, jakby nie wydarzyło się nic szczególnego. Najbardziej wstrząśnięci spośród wojskowych byli młodzi żołnierze mający zaledwie po kilkanaście lat lub dopiero co wchodzący w dorosłość. Bardzo wymowna jest pod tym względem reakcja 16-letniego członka Hitlerjugend, Lothara Lewe, który na wieść o śmierci dyktatora poczuł kompletną bezradność. I co teraz? Pomyślałem, kto rządzi Niemcami? Co będzie z nami? Co będzie z Hitlerjugend bez Hitlera? Wspominał po latach. Podobne odczucia miało wielu młodych Niemców, którzy dali się omamić nazistowską propagandą. Prawdziwy szok przeżywali też wszyscy ci, którzy wierzyli w Wunderwaffe, cudowną broń, którą ich Führer trzyma w tajemnicy i która odmieni bieg wojny. Bańka, w której żyli przez ostatnie miesiące, dosłownie pękła w jednym momencie.
Satysfakcji ze śmierci Hitlera nie odczuwali też przeciwnicy nazizmu, wszyscy ci, którzy przeciwstawili się Hitlerowi w Niemczech i którzy przestrzegali przed tyranią lata temu. Niektórzy wprawdzie poczuli przypływ entuzjazmu, że nastaną nowe, lepsze czasy, ale większość pogrążała się w pesymizmie, zwłaszcza ci, którzy pozostali w Niemczech. Widząc ogrom zniszczeń, wciąż nie mogli pojąć, jak naród niemiecki mógł sprowadzić na ludzkość tak wielkie nieszczęście. Wśród tych osób był członek SPD, Friedrich Kellner, który gdy dowiedział się o śmierci Hitlera, w spisywanym na bieżąco dzienniku zapisał: Najnikczemniejszy ze wszystkich politycznych systemów, niegdysiejsze państwo Führera spotkał zasłużony koniec. Historia zapamięta po wsze czasy, że niemiecki naród nie był w stanie zrzucić narodowo-socjalistycznego jarzma z własnej inicjatywy. Żeby położyć kres nazistowskiemu obłędowi i planom podboju całego świata, niezbędne było zwycięstwo Amerykanów, Anglików i Rosjan. Śmierć Hitlera wprawdzie nie zakończyła wojny, ale przyspieszyła jej koniec. Odpowiedzialność za III Rzeszę spadła teraz na Karla Dönitza. Admirał jako prezydent Niemiec w swojej odezwie do Wehrmachtu mówił o, cytuję, bohaterskiej śmierci Führera, stojącego na czele swych wojsk. Miało to zapobiec upadkowi morale żołnierzy, którzy nie wiadomo jakby zareagowali na informację o samobójstwie. Efekt był odwrotny od zamierzonego. Dönitz nie miał aż tak dużego autorytetu wśród żołnierzy i cywilów. Ponadto wciąż odrzucał bezwarunkową kapitulację. Wszyscy raczej wyczekiwali końca wojny, a nie następnych sloganów o walce z bolszewizmem i bohaterskim Führerze, o którym wciąż spekulowano, jak zginął. 2 maja 1945 roku generał Helmut Weidling, głównodowodzący obroną stolicy, rozwiał wszelkie wątpliwości o śmierci Hitlera w oficjalnym rozkazie, który z megafonów przekazywano ludności w Berlinie. 30 kwietnia 1945 roku Führer odebrał sobie życie i tym samym porzucił tych, którzy przysięgali mu wierność. Z rozkazu Führera wierzycie, że musicie nadal walczyć o Berlin, chociaż brak ciężkiego uzbrojenia i amunicji oraz ogólna sytuacja pokazuje, że walka ta jest bezcelowa. W porozumieniu z naczelnym dowództwem Armii Czerwonej żądam zatem natychmiastowego zaprzestania walki. W tym materiale to już wszystko. Podziękowania dla naszych patronów oraz subskrybentów. Partnerem dzisiejszego odcinka było wydawnictwo High Story, wydawca książki 8 dni maja. Ostateczny upadek III Rzeszy. Była ona inspiracją do realizacji tego odcinka. Autor książki Volker Ullrich to jeden z najlepszych specjalistów, jeżeli chodzi o historię III Rzeszy. Dlatego jeżeli ten odcinek Was zainteresował, to po więcej informacji odsyłam do tej właśnie pozycji. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.